Dzień dobry, moi kochani. Popatrzcie, jaka zmiana w moim lesie. Moim. <laughs> Tak sobie go nazwałam. Zima. Zima, biało. Śnieg trzeszczy pod stopami, a ja idę nakarmić zwierzątka. Dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie życzenia powrotu do zdrowia. Mój mąż już jest lepszy, dużo lepszy w sensie zdrowotnym. Jutro idzie do kontroli na osłuchanie płuc. Ja się podczepiłam, bo niby się gorzej nie czuję, ale zaczęłam kaszleć i już się po prostu boję, bo wiecie, kaszel kaszlowi nierówny. Skoro już on idzie, to się zabiorę razem z nim i niech mnie pani doktor dla spokojności osłucha. Bo jemu tak naprawdę też się zaczęło od zatok, a skończyło zapaleniem płuc. A ja też mam wrażenie, że mi to właśnie tak schodzi coraz niżej. Także tyle w temacie zdrowotnym. Z miłych informacji to taka, że książka już jest, nie wiem czy to dobrze powiem, w ostatnim czytaniu u mnie i u Iwonki, która pracuje nad korektą. No i jak już zatwierdzimy wszystko, co jest do zatwierdzenia, to pan od składu wysyła książkę do druku. No i potem w zależności od tego, jakie tam terminy są, tak książka będzie. Tak marzyłam o Mikołaju, ale pewnie się nie uda to. Ale myślę, że spokojnie do świąt zdążę Wam książkę rozesłać tym, którzy dokonali przedpłaty i tym, którzy będą chcieli może cały komplet komuś sprezentować pod choinkę. Ale to będziemy jeszcze o tym rozmawiać. Taką refleksją dzisiaj się chciałam z Wami podzielić, skoro już się to nazywa refleksje leśne. Wczoraj miałam bardzo dużo pracy, a mianowicie, kto tam doczytał, szykowałam 95 książeczek moich do pewnego przedszkola, gdzie dzieci dostaną książeczki w paczkach mikołajowych. I słuchajcie, poległam, całkowicie poległam, licząc te książki, bo zeszło mi na to cały dzień, a to imion mi brakowało, a to nagle wyszło za mało. Słuchajcie, okazało się, że podpisać imiennie 95 książek i potem jeszcze, żeby się to wszystko zgadzało, to jest naprawdę majstersztyk.
Nie wiem, dzisiaj zostały książki odebrane. To były ostatnie moje książki, które tak naprawdę wykopałam spod ziemi, bo już w ogóle wszystkie możliwe zakamarki przekopałam. O, popatrzcie. Czekajcie, gdzie one są? Ale się schowały. Cała grupka biegła, bo ja zaraz im jedzonka nasypię. Więc wykopałam wszystkie możliwe książeczki już co do jednej. I no zdarzyło mi się jeszcze pomylić, słuchajcie. Nie no, w ogóle to było jakieś, znaczy przyjemne bardzo, tylko że to się zamotałam się po prostu w tym wszystkim. Także podziwiam, podziwiam tego, kto będzie jeszcze te paczki układał z tych wszystkich książek i innych dodatków. Czekajcie, bo tu jest miejsce na wysypanie jedzonka, więc ja zaraz wysypię. Nie opuszczajcie mnie, bo one już, jak widać, o, sianko jest, dobrze. A ja, czekajcie, zaraz tu wysypię. O, leci kukurydza i obierki, bo one już się tu czają. Dobra, wracamy, niech sobie pojedzą. No i tak to było z tymi książkami. Także mam nadzieję na ostateczną wiadomość, bo dzisiaj jak liczyliśmy, to raz nam wychodziło 93, a raz wychodziło 96. Więc takie to jest liczenie. Chciałam <clears throat> się jeszcze podzielić z wami taką refleksją. Wczoraj wieczorem, jak już się taka bardzo zmęczona położyłam, to znowu zaczął mi się film wyświetlać, co tam w ogóle jutro, co z książką, co tam ten, co zamówione, co to, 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 to. I nagle takie przyszło stop. A gdyby tak jutro rano się nie obudzić? Czy ja ten wieczór zmarnuję naprawdę na planowanie czegoś, co do końca wcale nie jest mi zagwarantowane? I nagle mnie tak zatrzymało i to bardzo, bo sobie pomyślałam, tak słuchając, jak mi bije serce, że przecież nikt z nas nie ma zagwarantowanego tego bicia na stałe. Że każde z tych uderzeń może być ostatnie. I pomyślałam sobie, co bym zrobiła, gdyby się okazało, że to jest mój ostatni wieczór. I przestałam planować, przestałam się zamartwiać. I pierwsza, jaka myśl mi przyszła do głowy, to było to, żebym odpoczęła. Po prostu. Odpoczęła, dała odpocząć swojemu ciału i swojemu umysłowi. Bo cóż tu więcej trzeba? A jak rano się obudzę, to będzie nowy dzień.
I będziemy działać. I taka potem refleksja mnie naszła, że tak naprawdę tak rzadko się o tym myśli. Tak rzadko się o tym mówi i tak rzadko człowiek z tego zdaje sobie sprawę. Przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak wy, mówię za siebie. I chyba trzeba częściej o tym właśnie myśleć. I tak sobie postanowiłam, że nawet ktoś mądry kiedyś powiedział, że i tak jakby to miał być ostatni dzień twojego życia. I wczoraj to tak mnie właśnie uderzyło, że właśnie pierwszą odpowiedzią, jaka mi się pojawiła w głowie, to był odpoczynek. Że po co się tak gonić? Po co się tak męczyć i po co się tak gonić? Niepotrzebnie czasami. Zupełnie niepotrzebnie. Że można ten wieczór wykorzystać zupełnie inaczej. Na dokończenie pewnych spraw, na odpoczynek, może na pogodzenie się z kimś, jeżeli było gdzieś tam ostre spięcie. No powiem wam, że bardzo dużo refleksji wczoraj przyniósł mi ten wieczór, kiedy sobie pomyślałam, co by było, gdybym się jutro nie obudziła. Ja wiem, że dla niektórych to jest trudne, bo to jest taki temat, wiecie, którego się raczej unika, ale obserwując też chore osoby, czy czytając jakieś książki, to skłania do takich przemyśleń. I myślę, że tym się chciałam właśnie z wami podzielić. Oczywiście kto ma na to ochotę, nie? Żeby sobie tak właśnie wieczorem taką refleksję zrobić. Co by było, gdyby to był ostatni wieczór mojego życia? Czy my jesteśmy w ogóle na to przygotowani? Bo dla mnie to jakiś taki był bardzo wstrząs wczoraj, jak sobie tak zdałam sprawę z tego. Znaczy kilka razy już o tym myślałam, ale tak wczoraj to tak właśnie, nie wiem, ta głowa mi tak wirowała od tego liczenia tych książek, od tego wszystkiego i nagle to tak mnie dopadło. Bardzo, bardzo. Dobrze, bo się rozgadałam, film się zrobił długi, a ja się jeszcze trochę chcę przejść kawałek tam dalej, skoro już wyszłam i przewietrzam się. Trzymajcie się i miłego, miłego dzionka i miłego czekania na książkę Pogoda na życie.